Noż cholipcia.
No bo dobra, wywalone na prawa autorskie.
To ja żadnej emotki poza tym nie mogę używać.
Albo nie. Ja mam pomysł. A...
Nie mam tej emotki zapisanej.
O, ty ja już nie robię. Jak macie w tytule, tylko dwie pierwsze broni challenge. Jak coś wszystko jest dozwolone, można tworzyć, można ulepszać, tak? Mogę ją ulepszyć?
Ale nie można zmieniać. W sensie wiesz, jak masz niebieską pompę, to nie możesz podnieść fioletowej i zamienić, tak jakby.
Ale mogę ją ulepszyć.
No tak, w tym ulepszaczu tak. Tu.
I pierwsze jakie zobaczymy.
Nie, nie tu. Blisko wody.
Kurde, i ty prawa autorskie czytam.
Ja muszę blisko. Dobra, to.
Łomie, jak można prawa autorskie? Nie. Kurde. Strzał lasera to nie jest chyba prawa autorskie.
No, <laughs> wcale, wcale.
No nie jest. Ale na przykład świętowanie luzu, seria ikon, to są prawa autorskie? Są?
No raczej tak. Raczej wszystkie, które są ikony mają.
Chłopie! A świętowanie luzu to nie są prawa autorskie, to jest seria ikon, dlatego że Neymar jest dobrze. Na przykład też, taniec tego. A taniec Loser Fruit też nie jest. A jest serią ikon. Widzisz?
Ale może ona chce mieć prawa autorskie na to.
Nie ma. Nie chcę, nie będzie miała. Co tam ma?
Nie chce, nie będzie miała.
Nie no, chłop ma pompę. Chłop ma pompę, najlepiej. Ja nic nie widzę na dole.
A bo i my gramy pierwsze dwie broni challenge, no tak.
Na dwie pierwsze.
Skar!
Kała.
Skar!
No bo ja tego nie otwieram w takim razie. A nie mogę broni żadnej znaleźć. Jest.
Skara, dobra.
Ej, bo ja mam dwie bronie obok siebie, co nie?
To jest neutralne, co nie?
I którą wziąć? Obojętnie, co nie?
<laughs> Którą chcesz.
Kurde, a mogę sobie wymienić broń?
<laughs> Nie. A co żeś wziął?
No bo niechcący wziąłem kałacha. Zamiast impulsowego.
<laughs>
No proszę, ale w sumie pierwszy zobaczyłem impulsowy. A obok leżał kałach.
No dobra, no. Zresztą twoi widzowie najwyżej ciebie oleją. Mnie to tam...
Widzowie! Wcale go nie okłamałem.
Kto wie, ten wie.
No bo to jest fajne.
Ej, bo jest taki minus, że ja mam 25 HP.
Czemu? Ej, ale że nie, no bot mnie zabije.
Chcesz potki? Ciekawe.
Chcesz apteczkę?
Nie mam już.
Dzięki.
Ja zresztą tutaj ze stoku. I teraz na gasące lecimy.
A nie mogę stworzyć? Jakby broni?
No możesz, pytałeś się już przecież o to, no vajaczka, no naprawdę.
Nie pytałem się o to, zamknij się. Nie pytałem się.
Ufa! Przelatuj nad gasnącymi. Olewaj, olewaj gasnące. Ja nie mam zamiaru się klepać z tymi ufami.
Kurde, żadnego widza nie mam. <laughs> Nie no, typ do mnie wali, no patrz.
Nie no, jaki aim assist! Pomocy!
Aha, bo tu się z nim wali włączyłana.
Proszę, mam napocucha! On jest napocony.
Leży.
Jezu, brawo.
Nie no, on ma niebieską pompę.
<laughs> Mam szarą.
Ej, a możemy tak zrobić? Znaczy nie wiem, że ja wezmę tą niebieską pompę, to nie? Ale będę tej zielonej używał. Ja ją ulepszę, tą niebieską. Bo tyle teoretycznie mogę. Co nie?
Nie wiem, ty już tak kręcisz.
Dobra, nie było w zasadach. Cicho bądź. Biorę tą niebieską i ją mogę ulepszyć. Ez. Będzie spadzik.
Jak to masz szarą? Coś ma mamo. Będzie spazik. Będzie dobrze.
<laughs> Będzie spadzik.
Don't worry. Nie moje amo, mam moje, nie, bo ja do pompy nie mam.
A ty masz, chłopie, skara. A gdzie jest jakiś ulepszator?
No mam.
Wiesz, gdzie są ulepszatory?
Nie wiem, ale poczekaj, bo ja jeszcze muszę chwilę popływać.
Gadaj, gdzie są ulepszatory.
Jeszcze muszę popływać, bo ja...
Gdzie są ulepszatory?
Co ja...
Gdzie są?
Nie wiem.
Na cisku chyba są.
No to płyniemy na kitka.
To nie usunęli. Nie, oni tam usunęli ulepszator. A masz takie zadanie ulepsz broń? Epickie.
Nie, ja już je zrobiłem. Wszystkie w epickie i legendarne.
A gdzie to ulepszałeś?
Tak jak ty. Co?
Gdzie to ulepszałeś?
A myślisz, że ja to pamiętam?
No?
<laughs> A ty nie pamiętasz, gdzie swoje ulepszałeś?
To ja ulepszałem na karkołomnym, ale nie chce mi się tam iść.
<laughs> Ale trzeba było 3 bronie ulepszyć.
Ja tutaj ulepszę.
Typ.
Typa mam. Bo...
To bot.
Czekaj. Czekaj. Aha.
<laughs> Ja muszę jeszcze 500 metrów poprzepływać w tym małym stawiku. <laughs>
<laughs>
Gdybym ja to robił w tym basenie na zalewie, to już byłby tryhard.
Albo w tym na potnych piaskach.
O Boże. Tamto trochę lepiej. Na zalewie jest mniejszy.
Nie no, takie same są chyba.
Dobra. Już 200 zrobiłem. Nie no, ja
Nie no, niebieska pompa.
Daj. Daj. <laughs> Daj.
Ej, to w końcu mogę tak zrobić? Że wziąłem tą niebieską i ją ulepszyć na spazo.
Nie wiem, jak będziesz... Najwyżej utniesz w filmie.
Nie, nie umiem. <laughs>
<laughs> Okej. To najwyżej nie utniesz w filmie. Dobra, jeszcze trochę.
O, śrubeczki!
Jeszcze trochę. Jeszcze 50 metrów muszę.
A mogę coś zrobić impulsowego? Nie mogę. Mogę zrobić dwie dźwigniowe.
No.
O, to ja w ogóle ogarnąłem teraz, że ja mam double pompę. <laughs>
Typy.
A ja mam ammo.
Masz czy nie masz?
Mam.
Ale nie. Dobra, tu.
<laughs>
Tu, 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 tu. Co tutaj się dzieje? Uciekaj.
To ja piję potę. Ja piję potę.
Uciekaj. Wiesz, co tam się dzieje?
Czekaj, potę piję. Nie wiem, ale chcę wiedzieć.
Zadyma taka, że nie wiem, budowle kilometrowe na tym największym budynku.
Gdzie? Nie.
A my tego nie widzieliśmy. Jak ty tego nie widziałeś?
Aha.
Jak ty to przeoczyłeś? Jak zabiłeś tamtego...
Czego? No nie widziałem tego, gdzie to jest?
Ale takiej gigantycznej ściany. <gasps> Prawie snajper wywałem.
Widzę. Widzę nawet od kogo.
Ale snajpera?
Szybko muszę wyjść do domu. No widzę snajpera.
Aha. Chcesz aptekę?
Tam...
Masz.
No mogę. No to weź mi tam... Typa mam.
Gdzie ty jesteś?
PMOAS. Nie no, dwóch, super.
Dwóch!
Widzi mnie. On mnie widział. Jestem w tyłku.
No to...
Dostał 33. Iskra jakaś. Kurde! Jak on mnie zabił? Powiedz mi, jak on mnie zabił? Chłop nawet skoczyć tutaj nie umie. On ma taktikala, to jest taktikalowiec. Chodź do mnie. Chodź no, edytuj to, no dawaj, no. Dawaj. Dawaj. Aha.
Nie. Było
To druga próba chyba. Tak?
Ja do lobby.
To ja też.
Bo kolejny poziom wbiłem.
Zaraz wracam.
A ja chyba i tak będę musiał... No ja już muszę kończyć, bo za 5 minut jest 20.
Więc 5 gwiazdek bierę. Ty, a od którego poziomu się otwiera szósta strona? 50. <laughs> No to fajnie. Patrz, co mam. Vajaczka. Żółwi strzelony. Pa, pa.
Gdzie ty jesteś? To nara.